Arno Stern, jak już wcześniej wspomniałam, wymyślił zawód, który nie istniał. Jest to tak zwana rola posługującego i ma za zadanie bacznie obserwować każdego uczestnika, bardzo zwracać uwagę na to, czego dziecko mogłoby potrzebować, czyli wyręcza go w czynnościach, które mogłyby przerwać jego dobrą zabawę w chwili tu i teraz, żeby go nie rozpraszać. Czyli na przykład miesza z boku specjalny taki stół do mieszania kolorów, ponieważ przy stole paletowym są barwy czyste, 18 kolorów, a jest możliwe takie miejsce, gdzie można sobie zmieszać kolory. Patrzy, czy na przykład dziecko nie potrzebuje stołeczka, czy nie potrzebuje poduszki, żeby sobie usiąść, ponieważ niżej coś maluje, czy kartka znajduje się na dobrej wysokości dziecka, przypina mu pierwsze pineski, a dziecko sobie przypina następne. Patrzy, czy nie potrzeba mu na przykład podać drabiny. Taka jest rola osoby posługującej, czyli bacznie obserwować i uczestniczyć obecnością swoją w tym procesie. Że dziecko, dziecko musi czuć, że jest widziane, ale nie potrzebuje krytyki, nie potrzebuje. Bawiące się dziecko tworzy taki własny, wewnętrzny, intymny świat. Jego ekspresji nie towarzyszą żadne oczekiwania ani komunikaty z zewnątrz. Są one przejawem jedynie własnej wewnętrznej potrzeby, swojego instynktu i intuicji.